Trudne chwile czekają Elwirę i Adelę, bo proszę Państwa, kobieta, która kocha, a jednocześnie zostaje odrzucona, potrafi zrobić rzeczy, których czasem trudno sobie nawet wyobrazić. Elwira, mimo zranienia, postanawia kolejny raz spotkać się z ukochanym. Chciała, żeby rozmowa odbyła się w kościele. Myślę, że pragnęła mu przypomnieć, że to oni, nie on z Adelą, mieli stanąć przed ołtarzem i przysięgać sobie miłość. Chłopak rzeczywiście zamierzał tam pójść, ale gdy wychodził z kamienicy od Celi, dostrzegła go Adela. Ona również widziała wcześniej Elwirę idącą w stronę świątyni. Mąż Adeli nie próbował się tłumaczyć, powiedział wprost, dokąd się wybiera. Adela jednak poprosiła go, żeby nie szedł. Nie było w tym gniewu ani pretensji. Raczej spokojna prośba żony, która czuje, że musi postawić granice. Mimo wątpliwości posłuchał. Może dlatego, że właśnie poprzedniej nocy on i Adela naprawdę stali się małżeństwem, nie tylko w słowach, ale i w czynach. Nie chciał jednak, żeby Elwira czekała bez wieści. Z troski i przyzwoitości wysłał więc młodego chłopaka z wiadomością: dziś nikt nie przyjdzie. Można się było spodziewać, że Elwira tak tego nie zostawi. W gniewie przyszła do domu Suzany i już z oddali zaczęła wykrzykiwać swoją złość. Gdy weszła do środka, nie powstrzymała emocji. Mówiła, że ich ciała do siebie należą, że nie potrafi pogodzić się z odrzuceniem i nie pozwoli, by ich historia tak po prostu dobiegła końca. Trzeba przyznać, trudno było na to patrzeć. I nie sposób nie zgodzić się ze słowami Suzany, która próbowała ją uspokoić, mówiąc, że w tej chwili sama się upokarza i odbiera sobie godność. Ale czy można ją potępiać? Uciekła z rąk Buraka Demira, wróciła do Hiszpanii z dalekiej Turcji, trzymając się jednej nadziei, że ukochany na nią czeka. Czy więc można się dziwić, że Elwira reagowała w taki sposób? Miała powody, by czuć się rozgoryczona i zraniona. Tyle, że sposób, w jaki walczyła o miłość, przynosił jej więcej wstydu niż ulgi. Następnego dnia ukochany odwiedził Elwirę. Rozmawiał z nią spokojnie, ale stanowczo. Powiedział jasno, że mimo tego, co do niej czuje i mimo współczucia za to, co przeszła, jest mężem i chce wypełnić tę rolę najlepiej, jak potrafi. Bo Adela, jak dodał, na to zasługuje. I chyba miał rację. Adela, choć pozornie spokojna, przeżywała wszystko bardzo głęboko. Nie robiła scen, nie podnosiła głosu. Jedyną jej manifestacją cierpienia były bose procesje do Madonny, gest, który wzbudzał poruszenie i komentarze gapiów.
Tymczasem o zachowaniu Elwiry w domu Suzany dowiedział się nie tylko cały sąsiedzki krąg, ale również pułkownik. Z trudem powstrzymał gniew wobec córki. Nie użył przemocy, choć emocje w nim kipiały. Zamiast tego zrugał Elwirę słowami, które zabolały bardziej, że grzesząc z żonatym mężczyzną sama odbiera sobie szansę na szacunek i przyszłość, a żaden porządny mężczyzna już nigdy jej nie zechce. Kiedy emocje nieco opadły, pułkownik, wbrew swojej dumie, odwiedził prosząc byłego majordomusa, by uwolnił Elwirę od siebie, jeśli naprawdę kiedyś ją kochał. Rozmowa między nimi była trudna. Chłopak przyznał wprost, że nadal kocha Elwirę, jednak, i to ważne, nie zamierza zniszczyć życia ani jej, ani Adeli. W całym tym zamęcie jedyną osobą, która wciąż trwa przy Elwirze, jest Maria Luisa. Choć otwarcie mówi, że nie chce być jej wspólniczką, bo cudzołóstwo jest przestępstwem, nadal starała się ją wspierać. Warto przypomnieć, że zgodnie z ówczesnym hiszpańskim kodeksem karnym kobieta winna zdrady małżeńskiej mogła trafić do więzienia nawet na 6 lat. Co więcej, osoba, która wiedziała o takim czynie i milczała lub pomagała w jego ukrywaniu, również mogła zostać uznana za współwinną. Prawo tamtych czasów było niezwykle surowe, kształtowane przez konserwatywną moralność, w której honor rodziny i cześć kobiety stanowiły wartości nadrzędne. Mimo tej świadomości Maria Luisa pozostała przyjaciółką Elwiry. Odwiedzała ją, wysłuchiwała żalów na ojca i próbowała dodać otuchy. Jednak z czasem coraz częściej brakowało jej argumentów, by tłumaczyć zachowanie Elwiry. Bo Elwira nie chciała słuchać rad, z pogardą mówiła o Adeli, nazywając ją nudną i pozbawioną życia. Uważała, że ukochany został z nią jedynie z tchórzostwa, że brak mu odwagi, by uciec i zacząć wszystko od nowa. A co więcej Elwira będzie w stanie zrobić, by odzyskać Simona? Sporo, proszę Państwa. I niestety niewiele z tego można nazwać dobrym. Ale zacznijmy od tego, co spotka Adelę już w tym tygodniu. Pewnego dnia w cukierni Elwira przypadkiem usłyszała rozmowę mieszkanek Akacjowej, wśród nich była też Adela. Rozmowa, z pozoru niewinna, szybko zeszła na temat małżeństwa. Adela, nieco zawstydzona, ale z wyraźną ulgą w głosie, przyznała, że wreszcie skonsumowała swój związek z mężem. Dodała też, że wieczorem zamierza ponownie pójść boso do Madonny.
W tym momencie w Elwirze coś pękło. Zraniona duma, zazdrość i żal zamieniły się w gniew. Wychodząc z cukierni, wzięła kieliszek do wody i za rogiem stłukła go. Zrobiła to z zimną precyzją. Wieczorem, po pracy, Adela, jak obiecała, wyruszyła w stronę kościoła. Szła boso, pogrążona w modlitwie, nieświadoma, że każdy kolejny krok będzie powodować ogromny ból. Z opresji uratował ją Simon, ukochany, który był niedaleko. Podbiegł, wziął Adelę na ręce i zaniósł ją do domu. Z troską, kawałek po kawałku, wyjmował z jej stóp odłamki szkła. Co ciekawe, Adela, mimo bólu, nawet przez chwilę nie pomyślała, że to mógł być celowy sabotaż. Winę wzięła na siebie. Uznała, że to kara za pychę, za zbytnią pewność siebie wobec Madonny. A Elwira? Z ukrycia, zza rogu kamienicy obserwowała wszystko. Stała w cieniu, w milczeniu, z twarzą pełną sprzecznych emocji. Triumfu, ale i pustki. Pewnie, drodzy Państwo, zastanawiacie się, czy mieszkańcy Akacjowej dowiedzą się, jak to szkło znalazło się na ulicy. Przecież zawsze panował tam porządek. Nikt nigdy nie widział takich scen. Ale był ktoś, kto zwrócił uwagę na drobny szczegół. Celia, która tego dnia była w cukierni, zauważyła, jak wychodząc z cukierni, Elwira zabrała ze stolika szklankę. Tuż przed wyjściem na przyjęcie do Ursuli, Celia postanowiła porozmawiać z synem Suzany. Opowiedziała mu o swoich podejrzeniach. Trudno było mu w to wierzyć, ale każde słowo Celii coraz mocniej potwierdzało najgorsze. Nie czekając dłużej, poszedł do Elwiry. Doszło do konfrontacji, bolesnej. Nie doszło do rękoczynów, choć Elwira w przypływie gniewu próbowała. Po raz pierwszy tak stanowczo pokazał, że ma dość. Pułkownik, mimo że wiedział, że jego córka postępuje źle, nie potrafił patrzeć obojętnie na jej upokorzenie. Z pomocą Marii Luisy będzie próbował jeszcze nieraz ją ratować, choć oboje czuli, że Elwira coraz bardziej pogrąża się w emocjach, które wymknęły się spod kontroli. A co jeszcze dzieje się na Akacjowej? Olga konfrontuje się z Blanką, która nie ma teraz łatwego czasu, bo Ursula przedstawia jej własną wersję historii o siostrze, a Olga swoją. Jeśli są Państwo ciekawi tych wydarzeń i co naprawdę kryje się za słowami obu kobiet, link do odcinka, w którym to omawiam, zostawię w opisie pod tym filmem. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i, jak zawsze, do usłyszenia już niebawem.